Witam w mojej kuchni. Dzisiaj proponuję przepis na pesto z rukoli, który jest alternatywą pesta genovese z bazylii. W okresie letnim jest doskonałym dodatkiem do makaronów spaghetti, tagliatelle albo innych makaronów domowych. Aby przygotować pesto z rukoli, będziemy potrzebować tylko pięć minut i kilka składników. Zapraszam. Przygotujemy pesto dla czterech osób. Połowę dokładnie umytej i wysuszonej rukoli wkładamy do malaksera albo blendera wyciągniętego z lodówki, aby noże były zimne, i miksujemy przez kilka sekund. Pesto podaje się nie tylko z makaronem na zimno i na ciepło, ale także jako dodatek do mięs i ryb oraz do focacci albo kanapek po włosku tartine. Tak więc pesto jest idealne na obiad, na kolację, a także na aperitif. Razem z rukolą do miksera wrzucamy także jeden ząbek czosnku. Potem dodajemy następną część rukoli. Rukola ma smak dosyć ostry, więc pesto z rukoli jest ostrzejsze od tego z bazylii. I miksujemy ponownie dosłownie przez kilka sekund. Dodajemy ostatnią już rukolę i wlewamy oliwę. Kilka łyżek oliwy. Solimy. Wrzucamy pokrojone orzechy włoskie i ser Parmigiano i Pecorino. Ale jeżeli ktoś nie lubi sera Pecorino, może dodać sam ser Parmigiano. Obok na stole widać zielone ciasto. Jest to ciasto na makaron zrobione z semoli i puree z rukoli. Na następnym filmiku pokażę Wam, moi drodzy, jak robię cavatelli, zielone cavatelli z pesto z rukoli. Cavatelli jest to makaron tradycyjny, który pochodzi z regionu Puglia. Jakie typy makaronu najbardziej lubicie? Czy te suche, czy te jajeczne, domowe, czy może kluseczki? Napiszcie mi o tym w komentarzach, jestem bardzo ciekawa. Teraz do malaksera wlewamy oliwę, następną porcję oliwy. Zamykamy i miksujemy wszystko. Pamiętajmy o tym, kiedy będziemy przygotowywać makaron z pesto. Pesto mieszamy z makaronem odcedzonym, gorącym, bezpośrednio na półmisku.
Próbujemy i sprawdzamy konsystencję. Ewentualnie dolewamy oliwy. W sumie do tego przepisu będziemy potrzebować około sto pięćdziesiąt mililitrów oliwy. Oczywiście używamy oliwę extravergine di oliva, olio extravergine di oliva. Pesto zrobione jest tylko z kilku składników, ale wysokiej jakości. Pesto jest już gotowe. Oczywiście według gustu możecie dodać więcej oliwy. Można je przechowywać przez trzy cztery dni w lodówce, na przykład w słoiczku, do którego na dno wlewamy trochę oliwy, również na wierzch wlewamy trochę oliwy. Pesto można także zamrozić. Ja zwykle robię go sporo i potem wkładam do zamrażalki. Na moim kanale znajdziecie również filmik, na którym pokazuję, jak zrobić pesto genovese, czyli pesto z bazylii. Zapraszam. Jeżeli spodobał się Wam przepis na pesto z rukoli i jesteście ciekawi następnych przepisów z kuchni włoskiej, zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. W ten sposób będziecie powiadamiani o każdym następnym filmiku. Zapraszam na następne przepisy. Alla prossima. Ciao!